Jesteśmy w tej chwili na terenie sanktuarium Sameiro. Tutaj interesującą rzeczą jest kościół, który jest tam. Jak tutaj wyjdziecie, tu to zobaczycie. Kościół warto zwiedzić, bo jest piękny w środku. Tam są relikwie Jana Pawła drugiego. Jak wejdziecie do kościoła, to po lewej stronie na wprost. Tam jest certyfikat z Watykanu i tam właśnie te relikwie, kropla krwi. Jest jeszcze coś, nie wiem, czy w Fatimie byliście, czy nie. W Fatimie jest taki zwyczaj, że jest taka wanna, gdzie płoną świece i płonie ogień i tam się wrzuca różne rzeczy. Na przykład ktoś ma chore ucho, to na straganie kupuje ucho z wosku i tam wrzuca. To ucho tam się topi, tam pa, pa, pali i, i znika. Jak ktoś ma chorą nogę, to kupuje nogę na straganie z wosku. Ktoś ma rękę, rękę. Jak ktoś chce mieć dziedziusia, to kupuje dziedziusia i wrzuca. A jak ktoś nie chce mieć dziedziusia, to też kupuje dziedziusia i wrzuca. I potem ta wanna nie wie, czy, czy ten dziedziuś ma być, czy nie ma być. Także tam jest, z tym jest problem.
Wojsko i wystąpił przeciwko tej matce i się dwa wojska biły, wojsko matki z wojskiem tego syna. Tam za tym zamkiem, w którym byliśmy, tam jest parking i tam było pole bitwy. I on zwyciężył, ten, ten Afonso Henrique, i zamknął matkę w wieży na dwanaście lat i ona tam siedziała, potem umarła, a on był pierwszym królem Portugalii. I to jest właśnie ten gość tutaj na tym. A teraz idziemy dalej zobaczyć zamek książęcy, w którym byście mieszkały, gdyby książę wam się oświadczył, poprosił was o rękę i byście zamieszkały z księciem, to zobaczycie, w jakich warunkach byście